Bereshit, Genesis, rozdział trzydziesty czwarty. jeden. I wyszła Dina, córka Lei, którą urodziła była Jakubowi, aby rozejrzeć się między dziewicami owej ziemi. dwa. I ujrzał ją Szechem, syn Hamora, Chiwejczyka, księcia owej ziemi, i porwał ją, i położył się przy niej, i zgwałcił ją. trzy. I przylgnęła dusza jego do Diny, córki Jakuba, i pokochał tę dziewi- dziewicę i przemawiał do serca dziewicy. cztery. I rzekł Szechem do Hamora, ojca swojego, mówiąc: weźmij dziewczy, dziewczę to za żonę. pięć. A Jakub usłyszał, że zhańbił Dinę, córkę jego. Gdyż jednak synowie jego byli z bydłem jego na polu, zamie- zamilczał Jakub aż do ich przybycia. sześć. Wtedy wyszedł Hamor, ojciec Szechema, do Jakuba, aby rozmówić się z nim. siedem. A synowie Jakuba przyszli z pola, usłyszawszy o tem, i zasmucili się mężowie ci, i gniewało ich bardzo, że bezeceństwo spełnił w Izraelu, leżąc przy córce Jakuba, a tak się nie czyni. osiem. I mówił Hamor z nimi w te słowa: Szechem, syn mój, zapragnęła dusza jego córki waszej. Dajcież mu ją za żonę. dziewięć. A spowinowaście się z nami, córki wasze oddacie nam, a córki nasze weźmiecie sobie. dziesięć. A z nami zamieszkacie, a ziemia stanie się otworem przed wami. Osiądźcie i zawiążcie stosunki w niej i utwierdźcie się na niej. jedenaście. I rzekł Szechem do ojca i do braci jej: obym tylko znalazł łaskę w oczach waszych, a cokolwiek mi powiecie, dam. dwanaście. Nałóżcie na mnie największe win, wiano i dary, a dam. Ile naznaczycie mi, tylko dajcie mi tę dziewicę za żonę. trzynaście. I odpowiedzieli synowie Jakuba Szechemowi i Hamorowi, ojcu jego, podstępnie. A mówili tak dlatego, że zhańbił Dinę, siostrę ich.
czternaście. I rzekli do nich: nie możemy tego uczynić, abyśmy wydali siostrę naszą za człowieka nieobrzezanego, bo hańbą by to było dla nas. piętnaście. Wszakże pod tym warunkiem będziemy wam powolni, jeżeli staniecie się podobni do nas, aby obrzezany był u was każdy mężczyzna. szesnaście. A wtedy oddamy córki nasze wam, a córki wasze pojmiemy sobie i zamieszkamy przy was, a staniem się ludem jednym. siedemnaście. Gdybyście zaś nie usłuchali nas, abyście się obrzezali, to zabierzemy córkę naszą i pójdziemy. osiemnaście. I znalazły upodobanie słowa ich w oczach Hamora i w oczach Szechema, syna Hamora. dziewiętnaście. I nie omieszkał młodzieniec spełnić tej rzeczy, bo się rozmiłował w córce Jakuba, a był on najpoważniejszy ze wszystkich w domu ojca swego. dwadzieścia. I przyszedł Hamor i Szechem, syn jego, do bramy swego miasta i przedstawili ludziom miasta swego i rzekli. dwadzieścia jeden. Ludzie ci są pokojowo usposobieni dla nas, osiedliby na tej ziemi i związaliby stosunki w niej, bo ziemia oto przestronna przed nimi. Córki ich bralibyśmy sobie za żony, a córki nasze oddalibyśmy im. dwadzieścia dwa. Wszakże pod tym jedynie warunkiem zgodzą się ci ludzie zamieszkać z nami i być ludem jednym, jeżeli obrzezanym będzie u nas każdy mężczyzna, tak jako oni są obrzezani. dwadzieścia osiem. Stada ich i dobytek ich i wszelkie bydło ich, czyż nie naszym będzie? Tylko bądźmy im powolni i niech zamieszkają z nami. dwadzieścia cztery. I usłuchali Hamora i Szechema, syna jego, wszyscy wychodzący z bram miasta jego, i dali się obrzezać, każdy mężczyzna, wszyscy wychodzący z bram miasta jego. dwadzieścia pięć. I stało się dnia trzeciego, gdy byli w bólu, wzięli wtedy dwaj synowie Jakuba, Szymeon i Lewi, bracia Diny, każdy miecz swój, i napadli na, ma- na miasto śmiało i wymordowali wszystkich płci męskiej.
dwadzieścia sześć. I Hamora i Szechema, syna jego, zabili ostrzem miecza i zabrali Dinę, Dinę z domu Szechema i odeszli. dwadzieścia siedem. Synowie zaś Jakuba naszli na zabitych i zrabowali miasto, w którem zhańbili siostrę ich. dwadzieścia osiem. Trzody ich, rogaciznę ich i osły ich, i co było w mieście i co na polu zabrali. dwadzieścia dziewięć. I całe mienie ich, i wszystką dziatwę ich, i kobiety ich zabrali w niewolę. I zrabowali też wszystko, co w domach było. trzydzieści. I rzekł Jakub do Szymeona i Lewiego: wprowadziliście mnie w biedę, poróżniwszy mnie z mieszkańcami tej ziemi, z Kananejczykiem i z Peryzyjczykiem. A stanowię ja garstkę nieliczną. Gdy zgromadzą się przeciwko mnie, porażą mnie i wytępionym będę ja i dom mój. trzydzieści jeden. I rzekli: czyż jako z wszetecznicą postępować można z siostrą naszą?